Dzień dobry. A dzisiaj o tym, jak wygląda rozwód i rozprawa rozwodowa, krok po kroku przeprowadzę Państwa w sposób praktyczny. Jak wygląda rozwód, rozprawa, gdzie iść, gdzie usiąść, jak się ubrać, jak mówić do Wysokiego Sądu, czego nie robić i jak odpowiadać na pytania. A zatem zaczynamy. Zanim zaczniemy, chciałabym się przedstawić dla tych osób, które nie znają, są pierwszy raz. Nazywam się Marta Wnuk, jestem adwokatem, mediatorem i prowadzę swoją kancelarię adwokacką w Warszawie. Szkole z zakresu prawa rodzinnego, stąd też mamy przyjemność się poznać. Autorką jestem kilku książek, w tym Rozwód z narcyzem, który jest najpopularniejszy. Wielokrotnie występowałam w telewizji, w radiu, w gazetach, gdyż dzieliłam się ze swoją wiedzą 16-letnią. A teraz do rzeczy. Szanowni Państwo, rozumiem Państwa i rozumiem Państwa zdenerwowanie, bo sama jestem rozwódką i przeszłam sprawę rozwodową i choć jestem w sądzie praktycznie codziennie, poczułam stres. Zaczynamy od początku. Jeżeli mamy wyznaczoną rozprawę, to trzeba zapoznać się, w którym sądzie, bo niekiedy jest tak, że sale, w których się orzeka, jest gdzieś indziej, gdzie składa się dokumenty, choć jest to rzadkość, ale tak się zdarza. A zatem na zawiadomieniu o rozprawie musimy dokładnie zapoznać się z tym, gdzie nasza rozprawa będzie. Często jest tak, że sale rozpraw się zmieniają, a zatem rekomenduję być wcześniej w sądzie. Ważna rzecz. Portal Informacyjny Sądów Powszechnych. O tym mówiłam. Jeżeli mnie subskrybujesz, to ten filmik znajdziesz. Jeżeli nie, zachęcam Państwa do subskrypcji, bo jest to pewien element podziękowania za ten filmik. Ja też widzę, że Wy jesteście. Jeżeli ktoś mnie zasubskrybuje, dzięki temu po prostu mam motywację do tego, żeby mówić przed tą kamerą. A zatem dziękuję, jeżeli mnie subskrybujesz. I teraz tak, portal informacyjny sądów. Gdyby doszło do zmiany sali, będziesz miał tam informację. Ale jeżeli nie masz takiego systemu sądowego, to choć to złe, opowiem o tym w innym filmiku, to zapoznaj się z tym zawiadomieniem i bądź wcześniej w sądzie. Gdzie siadać? Jeżeli sale są różnie ułożone, ale wchodząc musimy spojrzeć, gdzie jest sąd. Jeżeli sędzia siedzi, wyobraźmy sobie, że ja jestem sądem, wysokim sądem, bo mówimy do instytucji, nie zwracamy się do sądu. Sędzino, pani sędzio, mówimy wysoki sądzie, ponieważ sędzia tak naprawdę jest instytucją, do której przyszliśmy po sprawiedliwość.
Tutaj kwestia już tej sprawiedliwości była niejednokrotnie na moim kanale poruszana, ale jestem tym sądem, wyobraźmy sobie, więc stronę powodową muszę mieć po prawej stronie, czyli wyobrażamy sobie rękę Wysokiego Sądu i po prawej stronie siada powód, a po lewej strona pozwana. Na środku jest mównica. Jak sąd prosi, to dane osoby zbliżają się, czy to jest powód, czy pozwana, zbliżają się do mównicy, wtedy mówimy. A co świadkowie, którzy zostali powołani? Świadkowie również wchodzą na salę, jednakże wchodzą i zostają w miejscu publiczności, czyli na tyłach, tak jakby na wprost sądu, aby sąd odebrał, kto stawił się, czyli sprawdza listę obecności, gdyż następnie świadkowie wychodzą z sali i dopiero po odpowiednim wezwaniu wchodzą i kierują się w stronę mównicy. Ja Państwu przygotuję również taki rysunek, żebyście zobrazowali sobie to i wstawię w tym filmiku poniżej, będą informacje, będziecie mogli sobie na niego zerknąć. Myślę, że to będzie najlepsza forma, gdyż ja też jestem wzrokowcem i lubię grafiki. Zatem, gdyż już jesteśmy na tej sali, to mówimy do sądu Wysoki Sądzie. Nie mówimy Wasza Wysokość, przeróżne rzeczy słyszałam, sędzino, nie mówimy proszę Pani, my zwracamy się do sądu i mówimy Wysoki Sądzie. A zatem przejdziemy teraz do pytań. O co sąd pyta? Na początku, jak jest rozprawa, sąd pyta, jakie jest Wasze stanowisko stron. Przyjmijmy, że jesteście zgodni co do rozwodu za porozumieniem stron i macie dzieci. Natomiast w pismach procesowych już wszystko jest ustalone. A zatem, jeżeli jest wszystko ustalone, to możemy podtrzymać stanowisko w sprawie i gdyż sąd zapyta najpierw stronę powodową, jakie jest stanowisko stron, to mówimy, podtrzymujemy stanowisko. Ja mówię tutaj Państwu i tłumaczę Państwu rozprawę tak zwaną końcową, gdy mamy już wszystko ustalone w sprawie, tudzież nie ma tutaj rozwodu z wyłącznej winy. I mamy szansę na zamknięcie to na pierwszej rozprawie. Troszkę inaczej wygląda rozprawa, gdyż jest większa eskalacja konfliktu. Ale one są podobne. Następnie, gdyż sąd pozna stanowisko strony powodowej, czyli po prawej stronie, pyta, jakie jest stanowisko strony pozwanej, czyli po lewej stronie. Jeżeli strona również wskaże, że podtrzymuje dotychczasowe stanowisko i jest zgoda Aby rozwód był bez orzekania o winie i są kwestie ustalone z dziećmi, przechodzi sąd do przesłuchania stron oraz świadków. W pierwszej kolejności sąd słucha świadków na okoliczność małoletnich dzieci. Świadkowie dostają pytania tylko związane z dziećmi. Podam przykłady. Na przykład sędzia, oczywiście każdy sędzia zadaje różne pytania, ale sens i cel jest jeden, aby ustalić, czy dobro małoletnich dzieci po prostu nie cierpi w procesie rozwodowym. Jakie to są zatem pytania do świadków? I sąd oczywiście wywołuje świadków, świadek staje przy mównicy i mówi. Proszę się nie bać, bo ja zawsze mówię, że sąd jest dla nas, choć często klienci mówią, bo pani mecenas to tyle lat chodzi i pani to inaczej. Rozumiem, natomiast rolą pełnomocnika jest też wyciszenie emocji i przygotowanie strony do prawidłowego przeprowadzenia postępowania rozwodowego. Jeżeli mamy świadka, to sąd pyta, czy dobro dzieci cierpi, czy dzieci są przygotowane do rozwodu, czy dzieci wiedzą o rozwodzie, czy jest jakieś podejrzenie, jakoby dziecko było nieszczęśliwe, tudzież niepokojące sygnały w zakresie dziecka. Sąd musi ustalić przede wszystkim, czy dobro małoletnich dzieci cierpi, czy nie. Mamy tutaj sytuację taką, że zawsze dobro małoletnich dzieci gdzieś tam cierpi na rozwodzie rodziców, ale nie oznacza, że sąd nie da nam rozwodu. Generalnie świadek musi potwierdzić, że dzieci są przygotowane, a rodzice zrobili wszystko, aby przygotować swoje dzieci do rozstania rodziców. Na przykład niejednokrotnie zdarza się tak, że kierujemy się o pomoc do psychologa, aby dzieci były przygotowane do procesu rozwodowego. Jeżeli sąd już ustali, że dobro małoletnich dzieci nie cierpi, przechodzi do przesłuchania stron. I teraz pytania podzielimy na pewne kategorie. Sąd w pierwszej kolejności pyta o małżeństwo. Podam Państwu takie kilka przykładów, gdzie sędziowie najczęściej pytają. Cel jest jeden, pytania są różne, tak? A zatem to nie jest tak, że ja Państwu podam 1 do 1, ale 16-letnie doświadczenie, a takie procesowe, kurczę, już od 2014 roku jestem członkiem Okręgowej Rady Adwokackiej, więc około 10 lat mam takiego doświadczenia na sali. Stąd też opowiem Państwu, jak to wygląda w praktyce, a kocham salę i jestem stricte takim prawnikiem procesowym, więc wiem, jak to wygląda. W pierwszej kolejności sąd pyta, kiedy Państwo zawarliście związek małżeński? Czy to jest pierwsze Państwo małżeństwo, czy też mieliście kiedyś inne małżeństwo? Jakie posiadacie dzieci? Czy te dzieci są z tego związku małżeńskiego, czy też posiadacie inne dzieci z innego związku?
I przechodzi do ustalenia więzi. Albowiem artykuł 56 Kodeksu Rodzinnego i Opiekuńczego mówi, że rozpad musi być zupełny i trwały, aby sąd mógł orzec rozwód. Co to oznacza zupełny i trwały? Zupełny to, że nie ma żadnych więzi, a trwały, że nie ma przesłanek, że kiedykolwiek wrócicie do siebie. Stąd też pytania mogą niekiedy sugerować, jakoby sędzia był wścibski, tudzież chciałby się coś dowiedzieć. To nie jest tak. Sąd musi ustalić, czy nastąpił zupełny i trwały rozpad pożycia małżeńskiego, stąd niekiedy pytania. Na przykład, kiedy Państwo ostatni raz współżyliście? Kiedy ustała więź gospodarcza? Czyli kiedy Państwo zaniechaliście takich czynności jak spożywanie posiłków, tudzież wspólne pranie. Kiedy ustała więź emocjonalna? Czy się Państwo kochacie? Czy Państwo widzicie jeszcze szansę na uratowanie małżeństwa? Czy też jesteście w innym związku pozamałżeńskim? Takie pytania są tylko i wyłącznie po to, aby sąd musiał ustalić, bo musi to ustalić, czy ten rozpad jest trwały i zupełny. Gdybyście Państwo wskazali, że jeszcze widzicie szansę na powrót i te stanowisko by po dwóch stronach było, no to sąd by miał tutaj wątpliwość, czy faktycznie doszło do rozpadu pożycia małżeńskiego. Sąd musi również, zgodnie z przepisami, ustalić dwie przyczyny, dlaczego wasze małżeństwo rozpadło się. A zatem znów będą pytania, co się po prostu stało. Mówimy do sądu prawdę. Mówimy do sądu tak, jak czujemy, mówimy prosto i konkretnie, nie boimy się używać pewnych słów. A jeżeli nawet zgodziliśmy się na rozwód bez orzekania o winie, choć przyczyna jest zupełnie inna niż na przykład niezgodność charakterów, to rekomenduję również wskazać prawdziwą przyczynę. Najwięcej pytań dotyczy dzieci, jeżeli takie dzieci są. I teraz podam Państwu kilka przykładów. Sąd w zakresie dzieci dzieli te pytania na dwie kategorie. W zakresie władzy, w zakresie kontaktów i w zakresie alimentów. W zakresie władzy sąd musi sprawdzić, czy Państwo współpracujecie ze sobą, czy też są jakieś elementy braku współpracy, które spowodują, że sąd widzi podstawę w ingerencję we władzę rodzicielską. Jeżeli Państwo umiecie się porozumieć, a w szczególności podpisaliście porozumienie, sąd nie powinien ingerować we władzę rodzicielską. Jeżeli chodzi o kontakty, również w tym obszarze sąd dąży do tego, żeby kontakty zostały ustalone.
I muszą być ustalone w sposób wykonalny. O tym więcej w innym filmiku Państwu powiem, jak ustalić właśnie kontakty. Natomiast kontakty muszą być możliwe do wykonania. Co to oznacza? Nie możemy napisać, dziecko będzie się spotykało z ojcem wtedy, kiedy będzie miało ochotę. Nie. A po pierwsze tego Państwu nie rekomenduję, ponieważ dziecko powinno być stymulowane do kontaktów niekiedy i dla lepszej jakości przede wszystkim Waszego życia, w mojej ocenie należy takie kontakty po prostu ustalić. Można je zmieniać. Nikt nie będzie kontrolował tego tak naprawdę. Jeżeli zgodnie sobie zmienicie te kontakty, to super, ale rekomenduję jednak ustalać te kontakty w wyroku, tudzież w porozumieniu, tak abyście Państwo wiedzieli, kiedy się widzicie z dziećmi, tudzież jak wyglądają kontakty. I najwięcej pytań. Najwięcej pytań, Szanowni Państwo, jest o alimenty, a w szczególności do osoby, która jest uprawniona do tych alimentów. Dlaczego sąd tak wnikliwie pyta nas o alimenty? Już Państwu odpowiadam. Przepis mówi o tym, że gdyż chcemy podwyższyć alimenty, musi dojść do istotnej zmiany okoliczności. Co gdyby osoba uprawniona poszła za miesiąc, za dwa o podwyższenie alimentów, tudzież o obniżenie, gdyż nie wiemy, co składa się w tą sumę alimentacyjną. Hipotetycznie ustalamy alimenty na kwotę 2000 zł. Ale co wchodzi w skład tych alimentów? Dlatego ja niekiedy nie rekomenduję samemu się reprezentować, że tak powiem, w sądzie i nie mieć profesjonalnego pełnomocnika, albowiem błędy, które można dokonać w sądzie, są później obciążające nasze życie, bo dużo przychodzi później takich małych problemów, które narastają, na przykład w zakresie kontaktów, na przykład w zakresie alimentów. Czyli ustalamy jakąś kwotę, ale tak naprawdę nie wiemy na co. Dlatego też sąd wnikliwie pyta, jaki jest koszt utrzymania dziecka. I tutaj przejdziemy do pytań dotyczących alimentów. Im lepiej się przygotujemy w domu, im lepiej zapoznamy się z dokumentami, tym będzie szybsza i bardziej sprawna i przyjemna przede wszystkim rozprawa. Sąd pyta, i podam Państwu kilka przykładów. Jaki jest koszt utrzymania dziecka w zakresie wyżywienia? Miesięcznie, podajemy w skali miesiąca. Jaki jest koszt utrzymania dziecka w zakresie odzieży, obuwia, chemia, kosmetyki, lekarstwa, czy dziecko ma szkołę prywatną, czy też placówkę edukacyjną państwową, czy prywatną i jaki jest koszt w skali miesiąca, jakie są zajęcia dodatkowe, jeżeli są, i jakie to są koszty w skali miesiąca.
I jakie są inne dodatkowe koszty związane z dzieckiem. Albowiem sąd musi ustalić, jaki jest koszt utrzymania dziecka. W dokumentach procesowych takie informacje powinny się znaleźć, więc jeżeli czeka Cię sprawa, to proszę się z tym zapoznać, gdyż o to sąd po prostu pyta. Powiedziałam, gdzie siadamy, jak mówimy, powiedziałam, jak sala wygląda, jaka jest procedura, jak się ubrać. Rekomenduję ubrać się elegancko, skromnie, z powagą dla sądu. Co to oznacza? Sąd nie lubi shortów i topów z odkrytymi ramionami i spódniczek, gdzie pewne elementy widać. Niejednokrotnie widziałam, jak sąd zwracał stronom uwagę na ubiór. Generalnie, mimo że jest ciepło na przykład, czy też zimno, musimy o tym pamiętać. Ja jako adwokat najczęściej w lato, teraz jest lato, przewiewną koszulę, spódnicę jakąś satynową też, żeby było przewiewnie, ale za kolana. Oczywiście inne są już wymogi co do pełnomocników, już jak jesteśmy tak dużo w sądzie i znamy się wzrokowo, nie mówię tutaj o jakichś relacjach z Wysokim Sądem, też troszkę inaczej wygląda. Ale pamiętajcie o tym, że osoba, która przychodzi do sądu, czyli strona, ma pierwszy kontakt z Wysokim Sądem. A zatem pierwsze wrażenie jest również bardzo ważne, jak i to, jak mówimy. Natomiast proszę się nie bać, Wysoki Sąd jest dla nas, proszę się przygotować. Bardzo dziękuję tym osobom, które mnie subskrybują. Te osoby, które mnie nie subskrybują, zachęcam. I wtedy jak zasubskrybujecie, to wejdźcie, proszę, zobaczycie też grafikę, którą dla Państwa przygotowałam. Ja tworzę te filmy, za które nikt mi nie płaci. Tworzę, bo uważam, że jest to moja forma komunikacji z Wami, jest to mój rozwój, a przede wszystkim nie zawsze trzeba być takim prawnikiem zamkniętym. Ja chcę wychodzić do ludzi, mam taką potrzebę. Sama rozwiodłam się i sama przez 6 lat próbowałam wyjść z trudnego i toksycznego związku i z pewnością ten czasookres pomógł mi w tym, że przerzuciłam całą energię miłości na pracę, a dzięki temu że poznałam wiele fantastycznych ludzi, za co dziękuję. A zatem zachęcam Państwa do subskrypcji, wtedy będę dla Państwa więcej nagrywała, bo po prostu mnie to cieszy, jak komentujecie. Jeżeli macie jakiś pomysł, o czym mogłabym jeszcze Państwu nagrać, proszę zostawcie informację w komentarzu. Pozdrawiam i życzę miłego dnia.